Yo, siemano widzowie! Teraz sobie wchodzimy na Minecraft i gramy sobie ten tutaj świat. Ojej, już jest noc. Sobie tylko na chwilę to sobie ustawienia. No. Już idealnie. Dobra, no to gramy. Bierzemy sobie najpierw drewno. Musimy coś mieć, żeby sobie coś zbudować. Idziemy sobie czekać. O nie, to jest łak. No i dobra, bieramy te drewno. Okej, jak chcecie, żebym sobie nagrał kolejny odcinek Minecraft, to zostawcie mi 50 łapek w górę. 5000 łapek w górę, to nakręcę kolejny filmik Minecraft. Okej, widzowie? No dobra. Teraz musimy nie zginąć. Ojeju, Maria, jak już. Dobra, no trochę już nie mam rzeczy. Dlatego się troszeczkę złościę, bo ja się boję, że zginę. I teraz znowu zginę. Okej, jak wam się podobało, dajcie lajka, subskrypcję. No to pa, widzowie. Pa, pa! Pa, pa! No to pa. Pa, pa!